Witajcie, tu Magda Kam. Przychodzę do Was dzisiaj z tutorialem na okienko w Exploding Boxie. Czyli jak wykonać takie okienko na ściance bocznej Exploding Boxa. Jak widzicie, nie robię tego na złożonej bazie Exploding Boxa, czy gotowej bazie, ponieważ jest to bardzo duża baza i żeby wyciąć wykrojnikiem cokolwiek w bocznej ściance takiego boksa, to trzeba mieć tą największą maszynkę trzydzieści na trzydzieści centymetrów, która by pomieściła taką dużą bazę. No niestety ja takiej nie posiadam, mam zwykłą A pięć, dlatego po pierwsze muszę zrobić sama bazę do Exploding Boxa, no i po drugie muszę pracować na niezłożonej jeszcze bazie, czyli na takich paskach. Swoją bazę robię z papieru A cztery i wycinam dwa paski o szerokości dziewięć i dziewięć centymetra, a następnie biguję w dwóch miejscach, również na dziewięć i dziewięć, no i dziewięć i dziewięć od końca. E, ewentualnie może być to ciut mniej niż dziewięć i dziewięć. E, drugi pasek zazwyczaj wycinam o pół milimetra węższy, żeby po prostu, e, łatwiej było go wkleić później do środka i nie było żadnych problemów z zamykaniem tych bocznych, e, klapek. E, ten filmik to w zasadzie nie jest kurs, jak zrobić bazę do Exploding Boxa. Takich filmików możecie znaleźć wiele w internecie, więc odsyłam, e, do YouTube'a i poszukajcie, jak znaleźć, e, jak zrobić bazę do Exploding Boxa. Natomiast tutaj zajmiemy się konkretnie, w jaki sposób wyciąć okienko, jak zrobić okienko, e, w jednej ze ścianek, czy w dwóch ściankach, mm, Exploding Boxa. Czyli potrzebujemy jednego paska oraz papierów, którymi będziemy oklejać nasz Exploding Box. No one są odpowiednio przycię-, przycięte odpowiednio mniej, żeby została taka fajna biała obwódka, niezbyt duża. E, czyli jeżeli tutaj jest dziewięć na dziewięć, to ten, e, kwadrat to jest dziewięć i sześć na dziewięć i sześć.
Będą nam potrzebne wykrojniki oczywiście. No ja będę chciała robić okienko okrągłe, więc potrzebuję wykrojników okrągłych. To mogą być na przykład takie z przeszyciami z Crealize. Mogą być też takie, takie zwykłe z Nelly's. I przyda nam się jeszcze serwetka. Tutaj na przykład ozdobiłam to okienko serwetką. I to jest też dosyć popularny wykrojnik serwetki Nelly's i on ma w zestawie wykrojnik, kółko do wycięcia właśnie okienka w środku. Czyli zaczynamy. Bierzemy jeden pasek papieru i zaczynamy pracować na zewnętrznej części. Tutaj mam zaznaczony iksik, ponieważ to jest ten węższy papier. Tak sobie oznaczam. Ten węższy, który idzie do środka, będzie klejony w środku, oznaczam go iksikiem i wtedy wiem. Czyli zaczynamy. Bierzemy papier, którym będziemy oklejać zewnętrzną część i zamocowujemy go delikatnie do bazy. Bo będziemy jeszcze odrywać, więc dosłownie malutka kropelka kleju. Maluteńka kropelka kleju. Maluteńka kropelka kleju na górze, na dole i przyklejamy. To jest Magic, więc chwilkę trzeba poczekać, żeby złapał. To jest chwilunia. I teraz zaczynamy wycinanie. Bierzemy wykrojnik. No i kładziemy go mniej więcej na środku. To można sobie w zasadzie e, pomóc linijką. Po przekątnej przykładamy, zaznaczamy ołóweczkiem środek. Teraz drugą stronę po przekątnej zaznaczamy środeczek. No już wiemy, gdzie mamy środek tego kwadratu, przykładamy kółko. I znowu bierzemy linijkę. No i sprawdzamy. Tu jest środek, powinno być tak do końca wykroju. No, do krawędzi taka sama odległość jest. Jeszcze w drugą stronę zobaczę. Oj, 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 oj.
No, muszę powiedzieć, że nawet, nawet mi się udało. Teraz, o, teraz się ruszył. No dobra, powiedzmy, że prawie mi się udało. Ym, I teraz go trzeba przykleić. Bierzemy taśmę washi i zamocujemy sobie ten wykrojnik. Tylko taśma washi lubi drzeć papier, więc ja najpierw po prostu pozbywam się części tego kleju, naklejając na dłoń, czy tutaj na przedramię, tak żeby on w cia-, w dalszym ciągu kleił ten klej, ale, ale już był troszkę mniejszy. Już nie będę powtarzać tego mierzenia na oko tym razem, ale myślę, że się uda. I przyklejam, mocuję. I teraz potrzebna jest maszynka. Jest sprzęt. Jak widzicie, moja jedna, ta dolna płytka już jest bardzo sfatygowana, więc podłożę sobie papier, żeby mi za bardzo nie odbiło na bazie, ponieważ jak widzicie, będziemy ciąć przez dwie warstwy papieru. No to już zostaje, tak? Więc nie chcemy, aby ta część była zbyt brzydka. I górną płytkę nakładam tylko na ten kwadrat. Nie chcę, żeby mi się porobiły odbicia na innych częściach boksa. I jedziemy. Ok. No i teraz fajnie kółko powinno wyjść. Oba wychodzą. Jak zaznaczyłyście ołówkiem, to się upewnijcie, że płytka jest czysta, tak? Trzeba gdzieś tam o siebie wytrzeć, żeby nie, nie zostawiła śladów. No i teraz widać, że taśma washi ładnie schodzi, nie. Nic się z papierem nie stało. Zdejmujemy wykrojnik, jeszcze nam będzie potrzebny. Teraz delikatnie odklejamy i teraz klejcie do środka, odklejajcie, przepraszam, do środka, żeby ewentualnie y, jak klej zadrze papier, żeby bazy Wam nie poniszczył tego, co widać. Ok? No i teraz kleimy papier w środku. Znowu. Możemy go już od razu na stałe zamocować, więc od razu go już przykleję, tak jak powinien być.
Bo już w zasadzie w tej wersji okienka nie trzeba go już tego papieru zdejmować, tylko pamiętamy, żeby nie kleić za bardzo na środku. To jeszcze klejem sobie delikatnie przejadę przy otworze, przy okienku. No i teraz kleję. Widzicie, tu jeszcze jest taka sprawa, żeby nie robić zbyt dużej tej białej obwódki, żeby nie było widać ewentualnie takiego brzydkiego tego efektu, jaki się robi po przejściu przez maszynkę. No i tu nie ma siły, nie da się wyciąć tego w ten sposób, nie da się tak ułożyć wykrojnika, żeby nam się połączył dobrze, nałożył na wycięte już okienko. Trzeba ciąć od góry. Czyli to będzie ta dolna część, to będzie ta spodnia część. No nie ma rady, tak to trzeba zrobić. Wtedy będzie wszystko idealnie, wszystko ładnie dopasowane do siebie. Dlatego znowu wkładamy kartkę papieru. Może przesunę trochę maszynkę, żeby było widać. Znowu wkładam pa- pa- kartkę papieru, moją bazę, płytkę i jedziemy. I jedziemy. No i poszło. Odklejam taśmę washi. I jak widać, wybrałam sobie specjalnie taki mocno wzorzysty papier i to jest też dla Was taka e, podpowiedź, taka propozycja, żeby nie było bardzo widać tych odgnieceń z maszyny. Czyli no, raczej wzorzysty papier tutaj. Ale nieco uratujemy sytuację, bo będziemy jeszcze doklejać, tak jak w tym przykład, przypadku, albo serwetkę, albo jakieś kółeczko. Czyli tutaj kleiłam kółeczko, tak? Ale mogę zacząć od przyklejenia serwetki. Dlaczego nie? Na przykład w środku. Zazwyczaj i tak dajecie serwetkę, czy dajemy <laughs> e, serwetkę, może bez wyciętego kółka, również w środku, żeby te wszystkie panele boxa były yy, no, spójne, więc ta serwetka się zapewne pojawi też na innych elementach boxa w środku, więc można ją spokojnie przykleić tutaj. No ja ją kleję.
W tym momencie. Ok, czyli to jest jedna propozycja. Oczywiście z drugiej strony również można przykleić serwetkę. Z drugiej strony również można przykleić serwetkę i wtedy będzie to wyglądało spójnie. Natomiast można to wykończyć jeszcze w inny sposób, tak jak pokazałam tutaj, dodając po prostu białą obwódkę. I tą białą obwódkę zrobiłam po prostu wycinając za pomocą dwóch wykrojników, czyli to był ten wykrojnik oryginalny, e, który już używałyśmy, który już używałam od serwetki. Czyli wycinam i dopasowałam o pół centymetra większy wykrojnik, ten z przeszyciami, czyli ta serwetka, ten wykrojnik okrągły od serwetki, on ma sześć i pół centymetra, czyli ten ma średnicy siedem centymetrów. I teraz fajnie by trzeba było to ułożyć, żeby było w miarę równo, żeby się nic nie ruszyło, no to jeszcze raz umocować taśmą washi. No mam trzy. No w miarę. Oczywiście się ruszyło, bo nie mogło być inaczej. Wiadomo, że na potrzeby filmu to wszystko się źle robi, jeszcze się rozerwało. No ale dobra, trudno. Jedziemy dalej. I teraz jest ten moment, że możemy dodać... Teraz jest ten moment, że możemy dodać folię. Czyli przygotowałam sobie kawałek folii, kleję. Trzeba nałożyć jakąś taśmę, na przykład klejem też można. Na to papier skrapowy.
Idealnie. No i teraz naszą ozdobną obwódkę z przyszyciami. Nakładam klej już zaraz. Oczywiście mi się rozerwała, bo wiecie, zawsze na potrzeby filmu. Tak to jest. I voilà. I zrobione. Tym razem mamy białą obwódkę na zewnątrz, serwetkę w środku, a to było na odwrót. I można już skleić boks. No, wydaje mi się, że jedno okienko na boks wystarczy. Ewentualnie dwa, nawet może po przeciwnych stronach. Wtedy będzie można patrzeć przez cały boks, ale na pewno nie na każdej stronie, bo to jest zdecydowanie za dużo. Zresztą nie miałobyście miejsca do ozdabiania, gdzie wszystkie życzenia, jakieś kieszonki czy coś. Więc jedno okienko, a ewentualnie dwa, myślę, że zdecydowanie wystarczy. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Do zobaczenia.